Jeszcze mi brakuje do tej fatki podstawki. Nie wiem, czy ona musi być, czy nie, to jest stabilne. Tylko tak sobie na nią patrzę, błyszczącą P S dwa Fat, jeszcze w takim stanie, no piękna jest, ej. Dobrze, że w Slimie też dało się zmieniać, e, położenie tego logo, bo tu, bo tu je, jakby to zrobiłem. No i dobrze, że też tą podstawkę mam, co jest mega unikalna. E, no ale tak szczerze, gabarytowo ten, wiadomo, że fatka wielka, no ale tam z drugiej strony dysk można do niej dołożyć. Twardy, trzy i pół cala włożyć do wnęki, network adapter. No kurde, nie no, mega jest, mega jest ładny stan. No i fajna jest ta wersja, e, wersja, wersja limitowana, błyszcząca Metalic silver. Tego było od tysiąca do pięciu tysięcy gdzieś pisali, gdzie indziej pisali, że dwa tysiące, mm, gdzie indziej pisali, że sześćset, już w sumie nie wiadomo, tylko na Japonię.